Czekajcie. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Sorry, że przez taki długi czas w ogóle nic nie wstawiałem, ale po prostu nie miałem w ogóle czasu i dzisiaj sobie zagramy w Fisch, ale nie sam, bo z moim kolegą. No i dzisiaj chcielibyśmy wam pokazać, jak zdobyć dwie wędki. Pierwsza wędka to będzie karot wędka, a druga to będzie brick wędka. No to jak zdobyć karot wędkę? Jak macie museum, to płyniecie sobie na błotny musgrove, czyli na tą miejscówkę z tymi grzybami całymi. Wysiadamy sobie, bo tobie też tego nie pokazywałem, miałem to tobie pokazać, ale nie udało się. I uznajmy, macie tutaj tego stoczniarza. I obok tego tutaj typka z grzybiem na głowie, bo nie mogę się wysłowić, to tutaj macie taką marchewkę pod drzewem. I jak macie tą marchewkę pod drzewem, to tutaj macie taki cave, można powiedzieć. No i klikamy E, żeby do niego się przeteleportować. I tepa nas do nowej miejscówki. I tutaj wam bardzo polecam łowić ryby sobie, bo są shark na Aurora Borealis, właśnie jak jest, bo można zdobyć shark, karot sharka, a ten karot shark daje, no mi dał właśnie +1 poziom. Ale nie o tym teraz. Teraz, o, i tutaj właśnie, ja nie wiedziałem, gdzie ona była. Tutaj właśnie jest karot rod. Ja już ją mam. Można ją sobie kupić, spoko jest. Jedyny jej minus to trzeba troszeczkę klikać, ale też nie za dużo. A i też ma tylko 10 tysięcy kilogramów. Ale bardzo wam polecam tą miejscówkę. Ja tutaj wbiłem większość swojego levela. I też bardzo wam polecam jak na wbijanie expa Santa Microrod. Ja bym miał już Santa Microrod. Ja mam ten Travel Whistle. Ale ja mam taki jakiś, nie wiem, jak zrobić, bo jak mam północną ekspedycję, co nie? To mogę przeteleportować się na północny szczyt, ale już na inne nie mogę, a ja potrzebuję na zarośli nowe jaskinie, czyli na to drugie od początku. I nie wiem, jak macie pomysł na to, to mi możecie napisać w komentarzu.
No i a jak nie macie, nie wiecie, jak to zrobić, to polecam wam tą oto wędkę. Ona była z kalendarza adwentowego, jeszcze jest. Ona była dokładnie 25 grudnia. Jak to nagrałem, to jest 20, 28. I słuchajcie, no to nie koszt, no, teraz już tego nie zdobędziecie tak normalnie, ale za Robuxy możecie, ile to kosztuje? 39 Robuxów, nie wiem, ile to kosztuje. A potwierdź, Jasinek, opłaca się. Co? No, to będzie. To jest Carrot Shark. No. Bo przyznaj, Jasinek, to jest mega mocna wędka. Ma prędkość przynęty 85%, szczęście 122,5%, ma kontrolę 0,4, elastyczność 5%, ma Infinity KG kilogramów i ma plus 25 prędkości do postępu. I ja wam bardzo polecam, bo bez żadnego enchantu to musicie kilka razy klikać. Ja wam bardzo polecam kupić, gdzie to mam? O, takie ulepszone enchant relikty. I wtedy no, polecam wam Mystical. Są też inne, ale po prostu to jest dobre. No mów, mów, mów. No, w sumie to tak, bo się wygadałem. No to chodź, Jasinek, tutaj, bo nie masz magicznego lustra, no. No. A, właśnie, zapomniałem. Musicie mieć w bestiarii, jak macie, nie wiem, gdzie to jest, o, ogród marchewkowy, wszystko. No właśnie, ja dzięki, Jasin, bo ja nie wiedziałem w ogóle, ja nie wiedziałem, że zdobyłem, więc dzięki ci bardzo, bo nie wiedziałem, że jest potrzebne, więc no możecie podziękować Jasinowi w komentarzach, no bo po prostu nie wiedziałem i właśnie teraz skończyłem to. I teraz będziemy robić drugą wędkę, brick wędkę. Wsiadaj. No. I do drugiej wędki nic wam nie potrzebujecie 50 tysięcy monet. To jest, można powiedzieć, wędka. Macie megalodona? Macie go na 100%. Jedyne dwa minusy, czy tam trzy minusy w tej wędce.
Że trzeba klikać dużo razy, bo macie, uznajmy, rzucam sobie i to tutaj macie całe, tylko jedyny minus, musicie długo mega czekać, musicie, uznajmy, nieważne jaką rybę macie, to samo daje ci czas, taki sam jest na każdą rybę wyznaczony. Więc jest spoko, jak macie gigalaka, to ma i tak raka razy 1000, ale nie przedłużając. Musicie popłynąć na Sandstone Island, po polsku Wyspę Słonecznego Kamienia. I gdzieś, to było w prawo czy w lewo, jajku. Bo już zapomniałem, ale to na pewno było tutaj gdzieś. Musicie popłynąć do takiego jednego miejsca. Ojejku. No jest, ale musimy trochę dalej popłynąć. Nie wiem, czy to nie musimy też za zaginiony dżungel właśnie popłynąć. Kurde, no zapomniałem, no. Co jest? No tutaj jest to i tutaj obok powinna być właśnie... Powinna być taka... No, to wiem, to skipniemy. To ja to skipnę. I poszukam, jak to było. Mam już. I jesteśmy już, przepraszam was, pomyliłem się. Nie płyniecie na Wyspę Słonecznego Kamienia, tylko płyniecie na Zatokę Roslit. Jak tutaj patrzę, jak jesteście, uznajmy z tej strony, gdzie jest, to nie płyniecie na zatokę, tylko skręcacie w prawo obok tego, no, nie pamiętam, jak to się nazywało. O, i tutaj macie coś takiego. I płyniecie i tutaj wspinacie się po tej linie. No i gdy już się wspiniecie, kurde, no to idziecie po tych schodach. Jak jesteście i tutaj macie te drzwi pierwsze, te główne. To nie wchodzicie, tylko idziecie po drabince. Tutaj. No. I skakujecie na ten dach. No i tutaj macie właśnie tą wędkę. Ja już ją mam. Jest spoko. No tylko jak mówiłem, te dwa minusy. To nie, chyba nie trzeba mieć, bo ja nic nie robiłem, tylko po nią popłynąłem. To mi się chyba się nic nie da. Masz ją?
Dobra. No to jak nic nie trzeba. No i to nie będzie na tyle na dzisiaj, bo moim celem też był na ten filmik. Oj, coś mi się włączyło. O. Wbicie 300 levelu, więc lecimy na naszą starą miejscówkę na Carrot Shark, na Carrot Pool, czy tam jak to się mówi. Mm. O, i po prostu tam się bardzo opłaca, gdy jest to. Ja włączyłem sobie jeszcze szczęście poziomu trzeciego. No niestety chyba ty nie masz, to jest taki serwerowy, nie? Po lewo powinieneś mieć taki lag boost. Masz? No to tak. Tak, czyli to jest tylko mój. No niestety, ale opłaca się to w klik. No i włączyć sobie. Mm. Wtedy macie stuprocentową szansę, że przez większość czasu będziecie mieli tylko carrot sharki, które dają mega dużo. Ja większość leveli to wbiłem na właśnie w tej miejscówce. Opłaca się tutaj przychodzić, no i po prostu no jest trochę osób, no właśnie zobaczcie i za każdym razem będziecie mieli właśnie Carrot Sharka i ta wędka jest po prostu świetna. No mam jeszcze Mary Carrot Shark. Mm. Ojejku, ja mam ciebie podgłośnionego, nie wiem, to może... <laughs> To ja łowię, bo... Ale z Aurora ten też powinniście mieć spoko laka, jak nie macie. No i właśnie ja po dwóch tych Carrot Sharkach mam już kolejny level, więc to jest bardzo opłacalny. I bardzo opłaca się tę wędkę, bo to jest chyba najlepsza wędka na to. A nie, ta jest też dobra. Ale ta z tą mutacją to jest po prostu też dobra. Bo sami widzicie, po te dzwoneczki ci wam jeszcze dają tutaj do zapełnienia. Więc tutaj nie możecie się na niczym zawieść. Na żadnej ryby nie możecie się zawieść. Każda ryba daje wam spoko expa. Czekaj. Nie, chyba coś innego łowisz. A. Mm. I też ciekawostka dla was, że jak klikacie sobie w torby na sprzęt, to po prawo macie te boberzy, latarnie i w ogóle. Jak ty tutaj wejdziecie, to od razu dostaniecie na ten haczyk. Ja mam założonego mojego dinozaurka, ale jest też właśnie karot taki. Możecie go sobie założyć. Jest po prostu fajny. Podoba mi się.
No. Pokaż to. Może jak będzie event jakiś, spoko. I może to zrobię kolejny filmik, nie wiem, może w tym samym dniu wleci jeszcze. No i właśnie mam kolejny level. Bo widzicie, tutaj każdy łowi. Tutaj nigdy was nic nie zawiedzie, tylko musicie mieć tą mutację albo jakąś wędkę, która ma szybkiego lure speeda. I to wtedy już jesteście super. I musicie mieć Aurora Borealis. Tam nie umiem tego wymawiać. No. Mm, mm. Gdzie ty jesteś? O. Spoko jest to wędka. No to możemy już iść. Możemy iść. Że spróbujemy się tutaj, to... Czekaj, tak, to jest moje. I też jak chcecie pozarabiać, tutaj też jest spoko. Są lepsze miejsca, na przykład, jak to się mówiło? Dobra, już pod innym filmikiem, bo już nie zdążymy. Raczej. Znowu mi się coś włączyło, nie mogę tego wyłączyć. Dobra, right, z tym będę. No i się tutaj też opłaca, bo znajmy macie takiego carrot sharka. Czekaj, gdzie on jest? No to uznajmy, z tą mutacją jingle kosztuje 50 tysięcy, zależy też chyba od wagi, to nie wiem, jak to działa. O, włączyło się. No i możecie przez to zarobić, no spoko hajsik, no. Więc się opłaca. Ale mi się nie sprzedało, bo sobie zrobiłem. No i nie, widzowie, to by było na tyle na dziś. Subskrybujcie kanał. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej filmów z tego typu. Czy chcecie z Jasinkiem, ale znajdziecie chcecie, bo Jasinek jest mega fajny. O, akurat się Aurora Borealis wyłączyło. No i co, no subskrybujcie jeszcze raz. Lajkujcie, bo na 100 subskrypcji dam losowym subskrybentom 3 skin case'y w Rivals. No to pa.